Rozdział 29. W ciągu kilku dni Nel spędzała wszystkie chwile, w których deszcz nie padał, u Kinga, który już nie sprzeciwiał się jej odejściu, zrozumiawszy, że dziewczynka wraca po kilka razy dziennie. Kali, który w ogóle bał się słoni, patrzył na to z nadzwyczajnym zdumieniem, ale w końcu doszedł do przekonania, że potężne dobre Mzimu oczarowało olbrzyma i począł go także odwiedzać. King zachowywał się względem niego, jak również względem Mei życzliwie, ale tylko jedna Nel robiła z nim co chciała. Także po tygodniu ośmieliła się nawet przyprowadzić mu Sabę. Dla Stasia była to wielka ulga, gdyż mógł z całym spokojem pozostawić Nel pod opieką, czyli jak się wyrażał, pod trąbą słonia i chodzić bez żadnej obawy na polowanie, a nawet czasem zabierać ze sobą Kalego. Był też teraz pewien, że zacne zwierzę nie opuściłoby ich już w żadnym razie i począł się namyślać, jak je z zamknięcia uwolnić. A właściwie mówiąc, sposób wynalazł on już dawno, ale wymagający takiej ofiary, że bił się z myślami, czego użyć, a następnie odkładał to z dnia na dzień. Ponieważ nie miał z kim o tym pomówić, postanowił wtajemniczyć ostatecznie w swe zamiary Nel, choć uważał ją za dziecko. Skałę można wysadzić prochem, rzekł, ale na to potrzeba będzie popsuć mnóstwo ładunków, to jest powyciągać z nich kule, wysypać proch i zrobić z niego jeden wielki nabój. Taki nabój wcisnę w najgłębszą szparę, jaka się w środku znajduje, następnie zatkam i podpalę. Wówczas skała rozpadnie się na kilka lub kilkanaście części i Kinga będzie można wyprowadzić. Ale jeśli będzie wielki huk, to czy on się nie przelęknie? To niech się przelęknie, odpowiedział żywo Staś. To mnie najmniej obchodzi. Z tobą doprawdy nie warto poważnie mówić. Jednakże mówił dalej, a raczej myślał dalej głośno. Ale jeżeli użyję za mało ładunków, to skała się nie rozpadnie i zmarnuje jej na próżno. Jeżeli w dostatecznej ilości, to nam ich niewiele zostanie. A gdyby ich zabrakło przed końcem drogi, wówczas grozi nam po prostu śmierć. Bo z czymże będę polował? Czym cię bronił w razie jakiegoś napadu? Wiesz przecież dobrze, że gdyby nie ta strzelba i nie te naboje, to zginęlibyśmy od dawna albo z rąk Gebra, albo z głodu. I szczęście to prawdziwe, że mamy konie, bo sami nie moglibyśmy unieść ani rzeczy, ani ładunków. Na to Nel podniosła palec do góry i ozwała się z wielką pewnością. Jak ja Kingowi powiem, to King poniesie wszystko. Jakież ładunki poniesie, jeśli ich mało co zostanie? Będzie nas za to bronił. Ale nie będzie przecież strzelał ze swej trąby do zwierzyny, tak jak ja ze sztucera. To możemy jeść figi i te duże dynie, co rosną na drzewach, a Kali nałapie zawsze ryb. Póki zostaniemy nad rzeką. Porę dżdżystą trzeba tu przeczekać, gdyż te ciągłe ulewy napędziłyby ci z pewnością febry. Pamiętaj jednak, że potem ruszamy w dalszą drogę i możemy trafić na pustynię.
Taką jak Sahara? Zapytała z przestrachem Nel. Nie, taką jednak, na której nie ma rzek ani drzew owocowych, a rosną niskie akacje i mimozy. Tam można żyć tylko z tego, co się upoluje. King znajdzie tam trawę, a ja antylopy, ale jeśli nie będę miał czym do nich strzelać, to King ich nie nałapie. I Staś miał rzeczywiście o co się troszczyć, gdyż obecnie, gdy słoń już się oswoił i poprzyjaźnił z nimi tak poczciwie, niepodobne było go porzucić i skazać na śmierć głodową, a uwolnić go to znaczyło pozbawić się większej części amunicji i narazić samych siebie na nieuchronną zgubę. Więc Staś odkładał robotę z dnia na dzień, powtarzając sobie co wieczór w duszy: może jutro wynajdę jakiś inny sposób. A tymczasem do tej troski przyłączyły się inne. Naprzód Kalego straszliwie pokąsały w dole rzeki dzikie pszczoły, do których doprowadził go znany w Afryce niewielki szaro-zielony ptak, zwany pszczołowodem. Czarnemu chłopakowi nie chciało się przez lenistwo podkurzyć ich dostatecznie. Wrócił więc z miodem, ale skłuty i spuchnięty tak, że w godzinę później stracił przytomność. Dobre mzimu wyciągało z niego aż do wieczora przy pomocy Mei żądła, a potem okładało go ziemią, którą Staś polewał wodą. Jednakże nad ranem zdawało się, że biedny murzyn kona. Na szczęście starania i silny organizm przemogły niebezpieczeństwo. Zdrowie jednak odzyskał dopiero po upływie 10 dni. Druga przygoda spotkała konie. Staś, który podczas choroby Kalego musiał je pętać i prowadzić do wody, zauważył, że poczęły straszliwie chudnąć. Nie można było wytłumaczyć tego brakiem żywności, ponieważ wskutek deszczów trawa wybujała wysoko i wybornej paszy było w bród. A jednak konie wprost nikły. Po kilku dniach sierść na nich poszarzała, oczy im zgasły, a z nozdrzy płynął gęsty śluz. W końcu przestały jeść, a natomiast piły chciwie, jakby trawiła je gorączka. Gdy Kali przyszedł do zdrowia, były to już dwa kościotrupy. Ale on tylko spojrzał na nie i od razu zrozumiał, co się stało. CC, rzekł, zwracając się do Stasia. One muszą umrzeć. Staś zrozumiał także, albowiem jeszcze w Port Saidzie słyszał wielokrotnie o musze afrykańskiej, zwanej CC, która jest tak straszliwą plagą niektórych okolic, że tam, gdzie ona mieszka stale, murzyni nie posiadają wcale bydła, a tam, gdzie wskutek pomyślnych chwilowo warunków rozmnoży się niespodzianie, bydło ginie. Koń, wół lub osioł, ukłuty przez CC, marnieje i zdycha w ciągu kilkunastu dni, czasami w ciągu kilku dni. Zwierzęta miejscowe rozumieją też niebezpieczeństwo, jakie im od niej zagraża. Zdarza się bowiem, że całe stada wołów, gdy przy wodopoju usłyszą jej brzęczenie, wpadają w szaloną trwogę i rozbiegają się na wszystkie strony.
Stasiowe konie były pokąsane. Konie te, a wraz z nimi osła, Kali nacierał teraz codziennie jakąś niesłychanie wonną, podobną z zapachu do cebuli rośliną, którą w dżunglach wyszukał. Mówił, iż woń jej odpędza CC, ale pomimo tego zaradczego środka konie chudły. Staś z trwogą myślał o tym, co będzie, jeśli zwierzęta padną. Jak zabrać wówczas rzeczy, Nel, wojłoki, namioty, ładunki i naczynia. Było tego jednak tyle, że chyba jeden King potrafiłby to wszystko udźwignąć. Ale żeby uwolnić Kinga, trzeba było poświęcić przynajmniej 2/3 naboi. Coraz większe troski zbierały się nad głową Stasia, na podobieństwo tych chmur, które nie przestawały poić dżunglę dżdżem. A na koniec przyszła największa klęska, wobec której zmalały wszystkie inne. Febra.